Szczęść Boże!
Dzień dobry Państwu.
Szczęść Boże.
Znowu jesteśmy u ojców Paulinów w Świdnicy, w sanktuarium Świętego Józefa właśnie w Świdnicy, z tutaj bratem Tadeuszem i podpytamy go dzisiaj, tak, bardzo poważny temat, tak
Bardzo poważny temat. Naprawdę.
Trochę się boję.
z uśmiechem zaczynamy, ale bardzo poważny i ważny temat. I ważny temat.
Myślę, że wiele osób nieznany, nie wiadomo jak odpowiedzieć, tak? Bo każdy mówi, mówimy o adoracji.
Idziesz na adorację, jesteś na adoracji, czyli dzisiaj będzie międzypokoleniówka o adoracji.
Tak. I myślę, że tak. Myślę, że niewiele osób wie, co to znaczy samo słowo adoracja. Bo to tak idziemy na adorację, tak przyklękniemy, pójdziemy.
Niektórzy traktują jako slogan.
Tak. I właśnie dzisiaj chciałyśmy porozmawiać
Rozwikłać troszeczkę tę tajemnicę, tak.
z bratem, tak, na ten temat.
Co to takiego? Co oznacza dla ciebie, ty idziesz na adorację?
Może ja postaram się odpowiadać właśnie, dziękuję za to, co oznacza dla Ciebie, ponieważ nie chcę odpowiadać tak, jak powinno być, bo być może się okaże, że sam nie wiem, jak powinno być, ale powiem, co to jest dla mnie, dla zakonnika, który jest zaproszony przez Pana Boga, aby codziennie adorować Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie.
Mhm. Mhm.
Dla mnie, można powiedzieć, adoracja to jest po prostu w jakimś sensie spotkanie. Kiedy spotykam się z drugą osobą, spotykam się z Jezusem Chrystusem po to, aby po prostu opowiedzieć Mu o moim życiu. Myślę, że adoracja dla zakonnika, czy w ogóle dla księdza, czy dla siostry zakonnej, to jest tak jak rozmowa z współmałżonkiem w małżeństwie. Myślę, że jeżeli słuchają nas jacyś małżonkowie, to mogą sobie wyobrazić sytuację, kiedy nie rozmawia się z współmałżonkiem przez kilka dni, no to jest chyba jakieś piekło na ziemi po prostu.
Mhm.
I dla mnie adoracja to jest po prostu nie tyle, że spełnianie mojego obowiązku, ale jakby realizacja tego, do czego zostałem powołany, do tego, aby być z Jezusem, aby być z Panem Bogiem w relacji z Nim, aby właśnie oddawać swoje życie Jemu. Kiedyś na jednych rekolekcjach, kiedy przygotowywałem się do pierwszych ślubów zakonnych, ojciec, który prowadził nam te rekolekcje, powiedział, że pamiętajcie, bracia, do końca życia, że wieczór małżonków należy do nich, a wasz wieczór należy do Pana.
Mhm.
I
Piękne, prawdziwe.
rzeczywiście tak adoracja znaczy dla mnie.
Mhm.
Natomiast jestem świadomy, że ci, co nas oglądają, nie są wszyscy zakonnikami, zakonnicami, więc czym adoracja mogłaby być dla was? Myślę, że przede wszystkim rozmową, spotkaniem z przyjacielem. Co robić na adoracji? No, zrób wszystko, żeby się spotkać z Bogiem.
Mhm.
Nie wiem, może ktoś spotka się w jakiejś modlitwie czytanej, może ktoś w modlitwie myślnej
A może po prostu pójdzie i uklęknie i powie: Panie Boże kochany, pomóż mi, tak?
na przykład. Nie?
Bo mam problem. Tak i myślę, że tak też może być.
Oczywiście, chodzi o to...
To znaczy ja nie myślę, ja wiem. Ja po prostu wiem.
No, super. Super. Chodzi o to, żeby po prostu z nim się spotkać. Kiedy w seminarium byłem i mieliśmy nocne adoracje, bardzo często, czuwania w nocy, że każdy wstawał na jakąś godzinę, to czasami po prostu polegało to na tym, że przychodziłem, przepraszam, mówię za siebie, bo nie wiem, co bracia robili.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mhm.
Natomiast czasami po prostu spałem przy nim.
Mhm.
Nie?
Ja też mam takie doświadczenie, że czasem pójdę, zasnę na adoracji, też jak się przygotowuję do czy rekolekcji, no to, czy jakiegoś spotkania z młodzieżą, no to wtedy dosyć długo jestem na adoracji.
Więc po prostu jestem. No.
Często też proszę kapłanów, żeby wystawili Najświętszy Sakrament po to, żeby mogła się przygotować. No i zdarza mi się zasnąć, ale kiedyś takie doświadczenie mam rekolekcyjne z młodzieżą, gdzie tłumaczyłam. Mówię, nie ma lepiej zmarnowanego czasu niż zmarnowany przed Najświętszym Sakramentem. W cudzysłów to biorę, zmarnowany. Mówię, nawet jakbyście mieli posnąć tutaj nam, to bądźcie po prostu, bądźcie i czuwajcie. Młodzież nas zrozumiała tak, że powiedziałam, żeby nie mówili, że Hurlak tak pozwoliła później, bo młodzież przyszła z kołdrami, z poduszkami i nawet z jednego pokoju łóżko wyciągnęli do kaplicy i chcieli wnieść.
Dobra opcja.
Ale tak, ale poukładali sobie kołderki na podłodze w kaplicy i tak siedzieli na tych kołderkach. Kto zasnął, ten zasnął, ale coś zapamiętali, coś wynieśli i to też jest czas. No przecież przy Panu Bogu też można spać.
Czas dla wszystkich. No dokładnie.
Ja myślę, że to jest ważne, co mówimy, ponieważ być może to trochę odczaruje niektórych myślenia, którzy myślą, że modlitwa adoracji Najświętszego Sakramentu jest modlitwą jakąś taką wyjątkową dla jakichś super uduchowionych ludzi.
Mhm.
Niekoniecznie, nie o to chodzi. To nie tylko na tym polega, albo to nie jest to. To jest modlitwa dla każdego, który chce spotkać się z Panem Bogiem po prostu. I nawet jeżeli przychodzisz i nie wiesz, co masz robić, co masz mówić, to po prostu bądź.
Mhm.
Nie? Po prostu bądź.
Bądź. Po prostu bądź. I wcale nie jest powiedziane, że musisz klęczeć 4 godziny na adoracji, bo to nie tędy droga, bo jakbyś miał tak...
No. Można siedzieć na adoracji.
Można siedzieć, można stać.
Ja czasami siedzę, jak jestem zmęczony, po prostu. <laughs>
Mhm. To ja też tak czasami usiądę.
Więc...
Czasami zaglądam, ale chodzi o to na przykład dla takiego człowieka jak ja, tak nie konsekrowanego, który może sobie przeczytać, może mieć jakieś doświadczenie. Taka osoba wchodząca do świątyni widzi Pana Jezusa i powinna pierwsze, wydaje mi się, żeby był szacunek, tak, żeby nie biegać po tym kościele, nie szukać miejsca, tylko każde miejsce jest dobre, prawda?
Mhm.
Żeby przyklęknąć, żeby usiąść, żeby się pomodlić, żeby porozmawiać.
To i nie przeszkadzać.
I nie przeszkadzać drugiemu.
Po prostu. Bo przecież jak ja pójdę, to ja potrzebuję siebie słyszeć też, tak? W tej rozmowie.
Ja myślę, że to jest bardzo ważne, ponieważ, co tu zostało powiedziane, ponieważ adoracja też jest taką okazją modlitwy, adoracja Najświętszego Sakramentu, kiedy człowiek jest sam.
I
Nie ma modlitwy wspólnotowej wtedy.
tak.
Mhm.
Czasami są organizowane jakieś tam uwielbienia, tak, wieczory chwały, czy coś takiego, że adoracja jest wspólna.
Wieczory takie chwały. Mhm.
Natomiast jest to bardzo piękne, ponieważ kiedy człowiek jest sam, oprócz tego, że spotyka się z Bogiem, no ma ogromną szansę spotkać się ze sobą też.
Mhm. No właśnie.
I myślę, że największym problemem w adorowaniu jest właśnie to, że się niestety spotkam ze sobą i zobaczę, kim jestem.
Mhm.
I to często jest przerażające. Więc myślę, że modlitwa adoracji, tak to jest moje doświadczenie też, to nie jest podręcznikowa tutaj definicja, tylko moje doświadczenie jest takie, że na adoracji spotykam się też ze sobą, ze swoimi myślami, co tak naprawdę jest w moim sercu.
Mhm. Mhm.
Bo wtedy po prostu wyjdzie wszystko w ciszy.
Cisza, tak? A wiesz, ile razy dostałam odpowiedź?
No
Naprawdę. I ja usłyszałam, słuchajcie, miałam taki moment, no zresztą myślę, że jak każdy z nas, tak? Nie wiesz, co masz zrobić. No myślę sobie, no to tam w tym kościele jest ktoś, kto mnie kocha, tak? I myślę, pobiegłam i słuchajcie, ja dostałam odpowiedź.
bo tak to wygląda.
Mhm.
Jeżeli kocha, to i nie chce, żebyśmy błądzili.
Ale tylko trzeba zapytać. Też nie wprosi się, jak nie pytasz.
No tak.
No jasne.
Przepraszam. <laughs> Ale tak jakoś się wzruszyłam.
No to są piękne sprawy, co mówimy, że człowiek po prostu zawsze jest kochany przez Pana Boga, nie?
Tak.
I że mówimy o Eucharystii, że jest sakramentem miłości. I właściwie adoracja Najświętszego Sakramentu jest adorowaniem miłości, nie?
Mhm.
I możesz powiedzieć wszystko.
Tak.
Prawda?
Wszystko.
Wszystko.
Nikomu tyle nie powiedziałem i nie powiem.
No właśnie. <laughs>
I nie chciałbym, żeby ktoś wiedział, co ja mówię tam, bo sam się tego wstydzę.
Ale nie macie takiego doświadczenia, bo ja mam takie doświadczenie, że jak idę na adorację, to pierwsze mniej więcej pół godziny to adoruję siebie.
No tak.
Czyli żeby wyłączyć myślenie na swój temat, to jakieś... Mi zajmuje to z pół godziny. Więc jakbym wpadła na 5 minut na tę adorację, no to w zasadzie tylko bym siebie poadorowała.
Znaczy, mi się wydaje, że mnie tak wzruszyło to, że ja po prostu kiedyś nie wiedziałam, że tak można.
Mhm.
Ale ja nie powiedziałbym, że adorujesz siebie, tylko może spotykasz się ze sobą.
A teraz tak.
Może, można też to nazwać.
Ponieważ nie mamy czasami na to czasu, nawet jeżeli ktoś jest zakonnikiem w ciągłych jakichś tam obowiązkach, nie? I Pan Bóg też daje taką przestrzeń, żebyśmy mogli zobaczyć, nie? Co w nas jest, dlaczego, co nas jeszcze oddziela od Niego.
Mhm.
I nawet jeżeli rzeczywiście te pierwsze pół godziny, czy ktoś, tak jak ja czasami, cały okres, który tam siedzi przed Bogiem, myśli tylko o sobie, to nie jest stracony czas.
Mhm.
To nie jest tak, że ja Nie myślałem o Panu Bogu, to źle zrobiłem. To tak nie działa. Chodzi o to, że Pan Bóg mi jakby pokazywał siebie po to, abym mógł zobaczyć, kim jestem, bo jeżeli nie wiem, kim jestem, to nie będę wiedział, czego potrzebuję, nie?
Mhm.
A jak wiem, kim jestem, to wiem, co potrzebuję. Jak idę do lekarza, to lekarz nie przypisuje od razu tabletek, tylko najpierw zapyta, co jest ze mną, nie?
No chyba, że kiepski lekarz.
Może kiepski lekarz. Ale no tak, chodzi mi o dobrego.
Nie, bo czasami zapyta, co pani sobie życzy.
<laughs>
<laughs> Ale też trzeba pamiętać, że idąc na adorację spotkamy się z żywym Bogiem, z żywym Chrystusem.
Naprawdę.
To nie jest opłatek, to nie jest wystawiona figurka, to jest żywy Chrystus. I czasem, ja to też często powtarzam, bo do mnie też to pytanie bardzo często wraca. Pani słyszy Pana Boga, a ja nie. Więc ja zawsze zadaję pytanie, a czy słuchasz? Czy próbujesz znaleźć taką przestrzeń, żeby posłuchać Pana Boga, żeby pójść, pogadać? Bo też często ktoś idzie na adorację pobożnościowo, wszystkie modlitwy swoje odmówi. Ja też się na tym łapię, że biorę brewiarz, pójdę na adorację i wyjdę. I później się obrażę, że Jezus do mnie nie mówi, jak nie dałam przestrzeni, prawda? Bo mogę dać przestrzeń z brewiarza, owszem, mogę usłyszeć słowo, ale mogę je przeczytać, ono mi przeleci, w ogóle się nie skupię, myśli mam gdzieś indziej i później powiem, on do mnie nie mówi. A ja nie słucham. Ile razy ja nie słucham? Przelecę przez wszystkie psalmy i myślę, chwała Ojcu już jest. I co? No. Więc to też tak, czas no też do mnie przytyk, ale też do tych wszystkich, którzy właśnie mówią, że nie słyszę Pana Boga, czy próbujesz?
Czas minął.
Czy próbujesz po prostu posłuchać, chociaż czasem wyjść do Niego, przyjść na tę adorację, nawet jak zimno w kościele.
To prawda. No myślę, że jakby kluczem tutaj w ogóle i podstawową, jak tak myślę, wiadomością, którą ja bym przekazał osobie, która w ogóle nie wie, czym jest adoracja, nie wie, co robić, to po prostu być prawdziwym, nie?
Mhm.
Być prawdziwym, takim, jakim naprawdę jestem wobec Pana Boga. Pokazać Mu siebie też w jakiś sposób. No, tak bym chyba spróbował zdefiniować adorację, ponieważ no, nie wiem, czy można, może są jakieś mądrzejsze słowa, które to opisują, ale po prostu, żeby, nie wiem, być po prostu. Mam takie doświadczenie na przykład moich braci w zakonie, że były takie chwile czasami w naszej wspólnocie, że siedzieliśmy razem i naprawdę nikt się nie odzywał, nie? I nie dlatego, że ktoś był na kogoś obrażony,
Mhm.
No tak.
tylko po prostu potrzebowaliśmy ze sobą być i nikt nie oglądał w tym czasie telewizora, ani nikt nie czytał książki, tylko po prostu siedzieliśmy w ciszy i na końcu podziękowaliśmy sobie za ten czas.
Mhm. Mhm.
Można powiedzieć, że wariaci jacyś, nie?
Nie.
Nie.
Ale tak naprawdę wtedy to doświadczenie pomogło mi zrozumieć też adorację, że bardzo ważna jest obecność, nie? Ilu tak naprawdę z nas, z was dzisiaj Doświadcza samotności.
Dokładnie.
To jest bardzo duże dzisiaj cierpienie człowieka współczesnego, który no bardzo czasami jest opuszczony po prostu. Nie ma się do kogo odezwać.
Tak.
A Pan Bóg czeka i też można powiedzieć, że jest opuszczony czasami, nie? W kościołach naszych. I do Niego zawsze można się odezwać. Zawsze można przyjść, pogadać, po prostu być, nie?
Mhm.
Po prostu być.
Tak. Tak nawet jak masz zły dzień, to nie musisz iść i się modlić, tam pacierz mówić tak, jak to napisane czy coś, tylko po prostu ze swojego serca, tak?
Nie.
Ale nawet jak nie umiesz, nawet jak nie umiesz, nawet jak jesteś, twierdzisz, że jesteś niewierzący, czy twierdzisz, tak jak wiele osób mi mówi, ja nie jestem godny, żeby pójść z Panem Bogiem, ja jestem takim grzesznikiem, że On ze mną nie będzie chciał rozmawiać.
Tak.
Oj,
Idź i zobacz.
to żart tak naprawdę chyba w myśli, taki przykry.
Ja też jestem grzesznikiem.
Każdy z nas jest grzesznikiem.
Nie wiem, czy każdy, ja na pewno.
Ja nie wiem, czy tak mogę powiedzieć, ja kiedyś jak byłam na wyjeździe i z pieskiem byłam i miałam taką potrzebę, ale nie wiedziałam, czy mogę wejść do kościoła, wiesz?
No.
I stanęłam w drzwiach
Mhm.
i tak zaglądam, myślę, no jest Pan Jezus, świeci się tam, to musi być. Ale idzie jakiś pan. I mówię, a co to tak pani tam zagląda? Ja mówię, bo jestem z psem i nie wiem, czy mogę wejść, bo chyba, mówię, jest adoracja. Tak po cichutko. A on mówi tak, to ja zrobię znak Krzyża Świętego, proszę wejść. I naprawdę usiadłam tak przy drzwiach samych.
A to proboszcz chyba był, prawda, po cywilu.
<laughs> Proboszcz, proboszcz, tak. I tam panie były, które przygotowywały coś tam i tak się śmiałam, mówię, a to nasz proboszcz. Bo ja się dalej bałam wejść, mówię, bo nie wiem, kto to jest, tak. No i weszłam i pies był cichutko i ja tą chwilę, bo też nie byłam długo, bo mogło się komuś to nie podobać, tak? Ja nie będę się tłumaczyła, że...
Mhm. Że proboszcz pozwolił.
Ale tak, że proboszcz pozwolił, bo byłam zszokowana. Nie powiem, gdzie to <laughs> było, ale tak było, naprawdę. No i pies był cicho, widocznie też słyszał może, <laughs> albo takie słowo jakieś czy coś. I wyszłam
Albo czuł majestat, tak wszystkie stworzenia, prawda?
taka zadowolona, tak lżej mi było, że mogłam właśnie nie tylko zaglądać, ale i wejść do świątyni, tak.
Ale chwilkę pobyć. To zapraszamy Was, żebyście korzystali z tego dobrodziejstwa, że są kościoły otwarte, że można przyjść, tak?
Znaczy, to nie my was zapraszamy, to Pan Jezus was zaprasza.
Masz rację, tak.
No.
Pan Jezus Was zaprasza, tak. Zawsze.
No.
Zawsze. I jeszcze z takich bardzo przyziemnych rzeczy.
Mhm.
Dostałeś ostatnio, jak się spotkaliśmy, taki zestawik, oczywiście nasza skleroza, dostał Tadeusz poza anteną zestaw od Siedleckiej Manufaktury Kawy do tego parzenia korzenia mniszka lekarskiego, ale nie wiem, czy Ci już skończyła kawa, więc dzisiaj dostaniesz zapas.
Mm.
Także można ją pić rano, wieczorem, w południe, więc nie zaszkodzi.
Ostatnio jak u was byłem, to parzyliśmy ją.
No tak, rzeczywiście.
Bardzo dobra.
Cieszymy się, że Ci smakuje. Was pozdrawiamy serdecznie i tak jak Tadeusz powiedział, Pan Jezus Was zaprasza na prywatną rozmowę. Nie na dywanik, a na prywatną
Nie.
Ale czego nie?
rozmowę.
Może być i na dywanik.
Jak będzie miękko, to można sobie dywanik
No, <laughs>
<laughs>
tak.
po prostu.
Tak. Więc jak naprawdę czujesz się sam, to nie mów, że jesteś całkiem sam. Przyjdź, skorzystaj. Z Panem Bogiem.
Z Bogiem.
Do zobaczenia.